Pewnego dnia do małego miasteczka przyjechała Hello Kitty wraz ze swoim wielkim ambulansem, w którym to przyjmowała pacjentów i ich leczyła. Mam nadzieję, że nikt się nie będzie bał wizyty u pani doktor. Przecież nie jestem taka straszna. Wiem, że strzykawka i igła wyglądają okrutnie i że bardzo, bardzo wiele osób się tego boi. Jednak ja, Hello Kitty, leczę wszystkich tak, że nikt się mnie nie boi. Ojejku, ojejku, a co to za tłumy małych pacjentów tutaj przyszły? Długa, długa kolejka. Ojej, czy oni wszyscy są chorzy? Dzień dobry, Hello Kitty. Dzień dobry, pani doktor. Przyszliśmy całą klasą na bilans. Miau. Pani Gazela powiedziała, że dzisiaj czekają nas badania. Och, czy jesteśmy zdrowymi dziećmi?
Ojej, Candy, obiecaj mi, że nie będzie żadnych zastrzyków. Obiecaj mi, że pani doktor nie wyciągnie igły.
Ojej, bilans! No to się bardzo cieszę, bo na początku obawiałam się, że cała klasa zachorowała. W takim razie zapraszam pierwszą osobę. I od razu mówię, kochany piesku Dany, nie będzie tutaj żadnych zastrzyków.
Mówię.
Oj, myślę, że dopiero przy następnej wizycie zrobię obowiązkowe szczepienia. Peppa, jako najodważniejsza dziewczynka w całej klasie, pierwsza pobiegła do pani doktor. Wcale się jej nie przestraszyła, chociaż reszta jej przyjaciół patrzyła z uwagą. Czy jednak pani doktor dzisiaj nie zrobi tego szczepienia? Bo myślę, że na widok igły spora część dzieci by uciekła z powrotem do szkoły. Och, proszę bardzo, co za dzielna dziewczynka. Peppo, powiedz mi jedno, czy ty się dobrze czujesz? <laughs> Tak, pani doktor. Chyba nic mi nie dolega. Ani gardło, ani brzuszek i jestem zdrowa. No i takie odpowiedzi to ja lubię najbardziej, kiedy przychodzą zdrowi uczniowie. Ale wiesz co? I tak muszę sprawdzić, więc połóż się do łóżka. Niczego się nie bój, to po prostu będzie zwykłe badanie. Sprawdzimy twoje serduszko.
Ko.
Nie bój się, to są tylko słuchawki. Och, taka zdrowa świnka to ma serce bardzo, bardzo mocne i silne. Dobrze, Peppo, dziękuję. Twój bilans zrobiony. No co ty, Peppa? O, ty tak szybko wróciłaś? O, pewnie dlatego, że jesteś bardzo zdrowa. Ja to się boję, że pani doktor powie, że na coś choruję i będę musiał siedzieć w domu. <laughs> Dany, przestań się tak bać, pani doktor. <laughs> Ona jest bardzo miła. I wiesz, co robi? Bada nasze serduszko i naprawdę można je posłuchać. Peppa uspokajała swojego przyjaciela, psiaka Danego, a tymczasem do pani doktor zawitała kotka Candy. Moja droga, powiedz mi, czy się dobrze czujesz? Może brzuszek cię boli, głowa, gardło albo coś innego? A psik! A psik! Pani doktor, ja, ja jestem zdrowa, tylko a psik! Mam uczulenie i, i dlatego tak psikam. Ale może pani sprawdzić moje serce. Jest bardzo zdrowe. Oj, no tak właśnie myślałam, że to kichanie to zwykła alergia. No cóż, teraz bardzo wiele dzieci jest alergikami. Ale jak tak chcesz, to sprawdzimy serduszko. O, bije bardzo mocno. Kiciu, jesteś zdrowa. Pani doktor, może pani teraz sprawdzić moje uszy? Ależ oczywiście, przecież u słoników uszy są bardzo, bardzo ważne. A coś się dzieje? Bolą cię? Oj, pani doktor, bo one mnie czasami bardzo mocno swędzą. No tak, są bardzo duże, więc musisz je codziennie bardzo dokładnie czyścić. A mnie nie bolą uszy. Codziennie je bardzo dokładnie myję. I bez problemu wszystko dokładnie słyszę. To bardzo się cieszę. Ale skoro uszy są ok, to poczekaj. Tak jak wszystkim, sprawdzę tobie serduszko. O, tutaj przyłożę stetoskop. Tak, jesteś bardzo silnym i zdrowym słonikiem. A tobie? Zoe, coś dolega? Masz jakiś ból? Chciałabyś mi coś powiedzieć? Nie, nie, bez problemu. Jestem zdrowa jak Pepa. Codziennie jem dużo warzyw, czyli mnóstwo witamin. Nie zajadam się słodyczami, więc mam zdrowe zęby, dużo ćwiczę, więc chyba wszystko ze mną okej. No tak, i takich pacjentów to ja lubię najbardziej. Ojejku, jak mi miło. Czy ktoś jeszcze został? Och, Suzi, muszę przyznać, że masz wyjątkowe białe futerko. Jako lekarz muszę również zwrócić uwagę na higienę. Należy myć się codziennie, czyścić ręce przed posiłkiem. No i wówczas będziemy zdrowi. A, a moje serduszko jest zdrowe, bo, bo niech pani doktor mi je sprawdzi. Ależ oczywiście, już wyciągam swój stetoskop i, i sprawdzam. Wszystko w porządku, serduszko bije idealnie. Jesteś zdrowa, Suzi. Och, pani doktor Hello Kitty była bardzo zmęczona. Przyjęła dzisiaj u siebie w gabinecie całą klasę świnki Peppy. I jednak chyba nie wszystkim udało się dostać do pani doktor. Z tyłu, gdzieś przy ścianie, och, czekał i bardzo się bał Dany. Dzień dobry, mój drogi.
Zostałeś na samym końcu. Mam nadzieję, że nie boisz się wizyty u mnie. Zapewniam cię, że badanie będzie króciutkie.
Do, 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 dobrze, p- pani doktor, bo, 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 bo ja się boję z, z zastrzyków. O, rany, bo boję się igieł.
Spokojnie, nie mam tutaj żadnych igieł. Sprawdzimy tylko twoje serduszko. No i oczywiście muszę się ciebie zapytać, czy nic cię nie boli i czy czujesz się zdrowy. <laughs> Jestem bardzo zdrowy. Szybko biegam, dobrze piszę sprawdziany, yy, dobrze się odżywiam, a moje serce niech pani sprawdzi. O, o, bije bardzo mocno. <laughs> Hurra, hurra! Dany, jestem z ciebie taka dumna, że poszedłeś sam do pani doktor. Już myślałam, że uciekniesz do klasy.
I wiesz co, Peppa? Dzięki tej wizycie to, to ja nawet mniej się boję teraz doktorów, bo Hello Kitty była taka milutka i dobra.
Cała klasa po badaniach z powrotem wróciła do sali, do pani Gazeli. Okazało się, że wszyscy są bardzo zdrowi i silni. Co za miły dzień. Uwielbiam leczyć dzieci. One są po prostu fantastyczne. Och, tylko troszeczkę się obawiam kolejnej wizyty.
Bo niestety
Całą tę grupę czekają obowiązkowe szczepienia.